W roku szkolnym 2013-2014 wzięliśmy udział w konkursie historycznym Opowiem Ci o wolnej Polsce. Sprawami organizacyjnymi zajęła się pani dr Kamila Faszcza.
Czym dokładnie jest konkurs Opowiem Ci o wolnej Polsce?
Opowiem Ci o wolnej Polsce to ogólnopolski projekt historyczny. Celem przedsięwzięcia jest ocalenie od zapomnienia trudu powstańców w czasie od I wojny światowej po rok 1989.
Dlaczego postanowiliśmy wziąć udział w tym konkursie?
Nasza historyczka dr Kamila Faszcza wspomniała nam o tym konkursie, który bardzo nas zaciekawił. Pracę nad projektem rozpoczęliśmy 12 grudnia 2013 roku. W czasie organizowania spotkań doszliśmy do wniosku, że chcemy pokazać, jak bardzo interesujemy się historią Polski i to nie jest tak, że młodzież nie zdaje sobie sprawy z tego, co wydarzyło się kiedyś.
Za co uważamy najważniejszy moment w naszym projekcie?
Najważniejszymi momentami w naszym projekcie były spotkania zarówno z panią Danutą Koziej-Wrzosińską oraz panem Tadeuszem Romanem. Tą część projektu uważamy za najbardziej udaną. Dużo się nauczyliśmy.
Jakie są nasze dotychczasowe osiągnięcia?
Postanowiliśmy wziąć udział w konkursie historycznym Opowiem Ci o wolnej Polsce. Spotkaliśmy się z ludźmi z IPN-u oraz spotkaliśmy się z powstańcami, panią Danutą Koziej-Wrzosińską oraz panem Tadeuszem Romanem. Zrobiliśmy ciekawą stronę internetową oraz nagraliśmy ten filmik.
Co sprawiło nam największą trudność?
Największą trudność sprawiły nam spotkania całej drugiej C. Za każdym razem uświadomiliśmy sobie, jak trudno jest zebrać całą klasę w obliczu tylu wycieczek i testów. Po ukończeniu tego projektu nagraliśmy ten filmik.